Zadanie szóste. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. Ok. No właśnie, czyli tak jak w szkole standardowo musimy rozwiązać jakąś nierówność, jakoś tak ją przekształcić, żeby te x-y nam wyskoczyły. Dobra. Dwie trzecie tam było, minus x, tak? Dobrze. Ok. No generalnie będziemy się posługiwali taką starą metodą. X-y będziemy grupowali po lewej stronie nierówności, a znaku nierówności, a liczby po prawej. Tylko jest tu pewien problem w przyszłości, bo mamy ułamki, na tych ułamkach będzie nam ciężko działać, więc od razu można sobie sprawę uprościć. Pomnożymy obustronnie przez taką liczbę, która spowoduje, że skróci się ta liczba zarówno z dwójką, jak i z trójką. Taką możliwie najmniejszą liczbą jest szóstka. No i żeby może się też nie pogubić, pokażemy, że ta szóstka działa na każdy składnik, który tutaj występuje po lewej stronie i po prawej, czyli przypniemy tym mnożeniem szóstkę do każdej rzeczy. sześć razy pierwsze, odjąć sześć razy to drugie. Symbol nierówności pozostaje w swoim położeniu, bo szóstka jest liczbą dodatnią. sześć razy dwie trzecie i odjąć sześć razy x. Nie wykonaliśmy tego mnożenia wprost, ale pokazaliśmy, że będziemy mnożyć. No i teraz sześć razy jeden, sześć, odjąć. Tutaj skracanie, czyli mamy dziewięć xów, mniejsze od, tutaj również skracanie, taki był cel zresztą, żeby pozbyć się tych mianowników. cztery odjąć sześć x. No okej, no i teraz troszeczkę jeszcze sobie coś doliczymy. Może jeszcze raz przepiszę nierówność całą. No i teraz porządki x do xów. Oczywiście przy przerzucaniu na drugą stronę, na drugą stronę nierówności musimy zmieniać znaki na przeciwne. Czwórka jest po właściwej, szóstkę trzeba przerzucić, zmienić znak. Otrzymujemy minus trzy x mniejsze od minus dwa. Uwalniamy x od minus trójki poprzez obustronne dzielenie przez minus trzy. No i tu trzeba sobie zachować troszeczkę czujności, bo to zadanie sprawdza te umiejętności. Czy uczeń pamięta, że przy dzieleniu nierówności obustronnym przez liczbę ujemną odwracamy symbol nierówności na przeciwny. Czyli teraz to zjadanie będzie do x. A tutaj ujemna przez ujemną daje dodatnią, podzielić jest ciężko, no to napiszemy po prostu, uratujemy się tym ułamkiem zwykłym dwie trzecie. Zobrazujemy ten zbiór rozwiązań na osi liczbowej, który będzie nam łatwiej wskazać właściwą odpowiedź spośród podanych. Dwie trzecie jako punkt jakiś charakterystyczny, kółeczko otwarte, bo nie ma tutaj symbolu równości, x większe od dwóch trzecich, mieszkają na prawo od tej liczby. Czyli muszę daszek narysować na prawo od ułamka dwie trzecie. Tam są x, które są większe niż dwie trzecie. No jak teraz przeczytamy to, co widzimy, no to stwierdzimy, że x należy do przedziału otwartego lewostronnie od dwóch trzecich do nieskończoności. I dokładnie takiego zapisu poszukujemy spośród podanych odpowiedzi. Odpowiedź D. Po zadaniu.